Niestety jest tam najwięcej osób najczęściej. Oho, gościu jakiś. O, dobra, będzie po nas. Cześć, moi drodzy, z tej strony Kasior i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Rusta. Nasza baza niestety nie przetrwała, bo tak to zazwyczaj bywa ostatniego odcinka. Oj, a czemu to zgasło? Zrobiłem sobie nową. Już samemu zbudowałem. Dosłownie obok, zobaczcie. Wam wszystko pokazywać, żeby tutaj nie było, że coś wam umknęło. Mówiłem, że to będzie taki troszkę seria, powiedzmy, poradnikowa, więc pokażę wam dokładnie, gdzie skończyliśmy. Skończyliśmy dokładnie w tym oto miejscu. Szczerze mówiąc, to były budynki, więc ciężko stwierdzić dokładnie, gdzie to było, ale gdzieś tutaj. O, czekajcie, tu jest ten domek. Kojarzę i skończyliśmy mniej więcej gdzieś tutaj, bo tu był krzak z naszym śpiworem i nadal ten śpiwór tam leży. Chyba tutaj. I tu stał domek, moi drodzy. W tym oto miejscu. Tutaj leżał nasz śpiwór, ale ja coś pomyliłem. Albo nam zniszczyli śpiwór. Wątpię. O, ktoś tam biega, patrzcie. Albo nam zniszczyli śpiwór, albo pomyliłem miejsca. No ale dobra, to jak umrzemy, to się przy nim pojawimy. Pozostawiłem tam w saczelu dalej nasze rzeczy. Ktoś ma bazę, zobaczcie. A raczej miał, bo chyba tutaj jest coś z patyków, więc wytrzymałości zerowej. O właśnie, dokładnie. Ta baza już jest nieaktywna. Tu jest nasz domek, dokładnie przy stacji benzynowej, czyli w tym miejscu. Gdzieś tutaj mieszkaliśmy chyba w tym. Może i zniszczyli nasz ten... O, ktoś tam biega, ja cię kręcę. O tej godzinie? <clears throat> Nagrywam to z samego rana o 8, więc no... Myślałem, że tu nikogo nie będzie. A jednak zbudowałem sobie taką chatkę. Udało mi się zdobyć miecz, jak widzicie, tutaj jakaś szafa i tak dalej. O wszystkim wam opowiem, no spokojnie, tu jest nasz śpiworek. Ja mam w ręku miecz, tak jak powiedziałem, wypadł mi ze skrzynki, więc to akurat nic specjalnego. Więc tak, postawiłem po prostu fundament. Tym oto planem budowy. Budujecie ogólnie za pomocą planu budowy i młotka. Za pomocą młotka ulepszacie na przykład takie patyki, jak tam widzieliście, do drewna po prostu. A drewno możecie ulepszyć do kamienia. Jakbyśmy mieli kamień, o, zobaczcie, a mam za mało. Możemy ulepszyć do kamienia za 300 kamienia. I tutaj kamień do metalu i do high quality metalu, czyli takiego najmocniejszego. Ale tak. Na razie nic nie będę ulepszał. Idziemy, moi drodzy, na stację benzynową, bo zebrałem kilka komponentów. Tutaj zrobiłem sobie jedną skrzyneczkę z komponentami i tutaj drugą na takie po prostu przedmioty. Ugotowałem sobie też mięsko.
Ubiorę, w sumie to nie ma co tego targać. Stworzyłem sobie toporek, kilof znalazłem w takiej szafce tutaj na drodze, więc nic takiego specjalnego to nie jest. Ale chcę wam po prostu wszystko wyjaśnić. Śpiwór sobie postawiłem tutaj ze swoim skinem, nazwałem go dom. I postawiłem ognisko, które zauważyłem, że od ostatniego mojego grania troszkę się zmieniło tutaj przepalanie. Kiedyś trzeba było samemu układać sobie po prostu w rzędzie wszystko, a teraz jest to ładnie stawiane. No i postawiłem szafę, żeby nam nikt tutaj nie mógł się zbudować dookoła. Szafę zamknąłem takim lokiem, tak samo jak drzwi, że nawet jak otworzę drzwi i ktoś tu wejdzie, zabierze mi rzeczy ze skrzynek, no to do szafy się od razu nie dostanie. Na skrzynki oczywiście też da się założyć takiego loka, ale to już stwierdziłem, że zbędna rzecz, bo no będę rozbudowywał tą bazę albo zbudujemy sobie nową. Tak więc tutaj mamy zablokowane wszystkie materiały, jakie posiadamy tego typu. Drewno, kamień, złom, paliwo, skóra, kości i tak dalej. Wkładamy do szafy. To jest takie miejsce, w którym najlepiej to sobie gromadzić, przynajmniej na początku gry. I do utrzymania takiej bazy, to jest bardzo ważne, potrzebujemy materiałów. Zobaczcie, czas utrzymania teraz w prawym dolnym rogu pokazuje 27 godzin, czyli ta baza, jakbyśmy wyjęli to drewno i kamień, to budynek się rozpada, jest pokazane. Czyli po jakimś czasie nasz młotek będzie pokazywał, bo młotkiem to można sprawdzać, teraz jest stabilność 250 na 250. Kamienna ma 500 na 500 i tak dalej, i tak dalej. Czym mocniejsze, tym bardziej wytrzymalsze materiały. I tu zacznie sobie spadać 200, o, zobaczcie, już 235 i spadasz jak szalone. Tak więc ja to szybko wkładam. Do utrzymania bazy potrzebne jest to, co tutaj napisane. Tyle wymagane jest materiałów na 24 godziny. O, to jeszcze schowek na narzędzia jest, można sobie na przykład właśnie włożyć młotek i plan budowy, zapomniałem o tym kompletnie. No i teraz na jedną dobę i 3 godziny jest nasza baza chroniona, bo mamy tyle drewna i tyle kamienia. Czym większa baza, tym więcej materiałów na utrzymanie potrzeba i tak dalej. Teraz młoteczkiem na przykład możecie, dodając drewno, naprawić to lewym przyciskiem myszy po prostu. Szczerze mówiąc, nie wiedziałem, że to się tak szybko rozwala. Tutaj tak samo. I podłoga. O. No i moi drodzy, mamy naprawione. Weźmy sobie, mówię, ten mieczyk, te przedmioty do przerobienia. Czy ja tu wszystko chcę przerabiać? To tak, tak, tak. To ludzie tego nawet nie podnoszą najczęściej. To jest na drzwi, później takiej bramy. Ale na razie się nie przyda. To i liny bym zostawił. <clears throat> Tak. No i dobra, nie mamy pełnego życia, można się uleczyć w ognisku, ale nie będę tutaj czekał. Wychodzimy, nie mamy jeszcze klofa na łuk, więc idziemy z samym mieczykiem. Miecz jest bardzo fajną rzeczą do zbierania beczek, bo rozwala je najczęściej na <clears throat> jedno uderzenie. Nawet wam zaprezentuję jeszcze, tutaj pójdziemy sobie na chwilę na drogę.
Jeszcze kilka komponentów zbierzemy przy okazji. Takie skrzyneczki dają nam często narzędzia właśnie, takie jak te. To jest jedna, chyba najlepsza siekiera w grze. W sumie. Tylko jak ją teraz stracimy, akurat te beczki nie schodzą na jedno uderzenie, ale te zwykłe schodzą. Te niebieskie są nieco mocniejsze, zobaczcie, tutaj jedna strzała zejdzie. To tak samo. No i sobie po prostu rozwalamy, zbieramy komponenty. To, co niepotrzebne, można albo przerobić, albo wyrzucić od razu. Ja akurat... No to są takie drewniane kolce, wiadro na wodę, to jest na tym etapie gry zbędna rzecz, szczerze mówiąc. <clears throat> Więc sobie wolę nie zawalać miejsca w ekwipunku. Słyszałem. Kontrolem oczywiście możemy się skradać. Włókno konopi stąd. Idę tutaj, bo tutaj jest przerabiarka, moi drodzy. To jest Recycle Machine, czy jak to tam się nazywa. No i też na takich monumentach można znaleźć skrzyneczki. Wydaje mi się, że tu nikogo nie ma, bo już by się odezwał jakoś, tupnął czy cokolwiek. Taka skrzyneczka na przykład to jest akurat najsłabsza skrzynka. Więc za dużo nie znajdziemy, ale czasami pojawiają się takie zielone albo takie kwadratowe duże. Pewnie zaraz zobaczycie, jak nas nikt tutaj nie zabije. I tu można też znaleźć, o właśnie takie części do samochodu. Widzę, że ktoś zgarnął. Nie znoszę, jak to ktoś tak robi. Zgarnia złom ze skrzynki, a zostawia te części. I to się kolejna część jakby się nie zespawnuje. Kolejna skrzyneczka, dopóki coś w niej będzie leżeć. Więc pamiętajcie, jak zbieracie złom, nie chcecie tych części, to wywalacie je na ziemię. Można je też wziąć i przerobić na fragmenty metalu bodajże. W recyklerze. Dobra, tutaj dostaniemy też na stacji benzynowej takie paczki z jedzeniem. Pozbierać od razu. O, ja tu będę butle zbierał tych, kto nie lubię. To też można na metal przepalić w piecu, ale już będę się w to bawił. No i zobaczcie, na przykład mamy ten mieczyk, mamy toporek, półkę. To wszystko moglibyśmy się tego nauczyć, tylko byśmy musieli mieć stół specjalny. Bo tak to w narzędziach tego nie mamy, nie możemy tego tworzyć. O, czy słyszycie to? Słychać. A co to jest? O kurde, da się światło włączyć i wyłączyć. Tego tutaj nie było. A, ciekawe. Tu jeszcze coś jest? Nie, ktoś tutaj był, moi drodzy, wiecie? Tutaj był, bo tak jak widzieliśmy skaczącą tu osobę.
Skrzynek brak, moi drodzy. Skrzyneczka się respi tutaj czasami. Z tyłu za tym pudełkiem elektrycznym. Tutaj też się respi, ale niestety nie ma. Czyli ten gościu tutaj wskoczył po skrzynki i zwiał dalej. <clears throat> Ogólnie nie biega się tutaj tak jak ja teraz, ale chcę wam po prostu na spokojnie wyjaśnić, pokazać co i jak. Wbiega się tutaj jak najszybciej, robi się to, co się planowało zrobić i się stąd ucieka. To nie jest gra, że można sobie posiedzieć. A, i tutaj na stole jest często zielona karta. O tym opowiem wam kiedyś, bo to jest dosyć skomplikowane. Kurde, ale fajne. Nie wiedziałem serio, że to zrobili. Kolejne części, znowu ktoś nie podniósł. Wywalamy, żeby się zrespiło na nowo i tu mamy maszynę recycler, czyli przerabiarkę. No i wrzucamy sobie wszystkie rzeczy, których nie potrzebujemy, czyli pyk, miejsca nie ma i ją odpalamy. Ją słychać, więc musicie uważać, żeby, no bo ktoś tu podejdzie, już będzie wiedział, że coś tutaj przerabiacie. To jeszcze można sobie zejść, skrzyneczka jest, o i lornetka. Ja akurat lornetki nie będę używał, więc może ktoś lubi, ale ja wam tutaj bardziej chcę wyjaśnić, o co chodzi, co i jak. No i to się przerabia, my możemy sobie stąd iść nawet. Tutaj w pobliżu gdzieś posprawdzać różne skrzyneczki, których ktoś nie zebrał do końca. O! Futro z misia, to się przyda, bo ja też wam powiem później. Wywalamy bandanę, można nałożyć na siebie. Takie pierdoły, które wywalam, to znaczy, że to jest po prostu aspekt ozdobny w naszej bazie, więc nie będę tego stawiał. Liczy się, <clears throat> żeby coś działało, a nie żeby wyglądało, prawda? Mamy 34 liny z tego, więc naprawdę sporo. Część można sobie przerobić. Nawet jeszcze w sumie o tyle. Niech się to przerabia na materiał. <clears throat> No i zaraz spadamy stąd, niech się to wszystko przerobi. Można by te wszystkie drzwi pozamykać, żebyśmy słyszeli, jak ktoś przyjdzie, ale tutaj i tak są. To jest otwarte wejście. Zawsze wiąże się taka wyprawa ze strachem, że ktoś was zabije i wszystko wam zabierze, co przerabiacie, więc najlepiej przerabiać w strefie bezpiecznej, ale tam no ciężko się dostać. Patrzcie, ile mamy materiału teraz. Wszystko to się przerabia. Ludzie nie biorą tych beczek najczęściej, bo one, no trzeba długo czekać, aż to się przerobi, a dostajemy tylko jeden złom, no i 50 metalu. Na początkowej fazie gry to akurat się przydaje. Nawet 50 fragmentów metalu, więc naprawdę polecam to przerabiać. Też wiąże się to z czasem oczywiście. Dobra. Wzięliśmy co wzięliśmy.
Padamy stąd teraz tylko dotrzeć do domku. I z metalu już będziemy mogli sobie zrobić metalowe drzwi. Bo na tym powinno wam zależeć najbardziej. Bo jeżeli macie drewnianą bazę, to naprawdę łatwo jest ją zrajdować. Nawet w początkowych fazach gry. Oczywiście jak zaczynacie wipe'a, <clears throat> to nikt się nie bawi w rajdowanie za bardzo, no bo jeszcze nie ma baz. Każdy się skupia na tym, żeby budować swoją bazę. Szybciej ją ochronić. Ale na ten moment odkładamy. Nie to. O, to. Okay, no i już mamy 122 złomu. Zaraz wam powiem, co z nim robić. Sorry, jakoś mnie <clears throat> kręci w nosie dzisiaj. I tak, mamy dużo materiału, więc pierwsze co to zróbmy sobie łuk na pewno. Jeszcze takie protipy. Scrollem przenosicie, przytrzymując scrolla po prostu, przenosicie połowę materiałów, rozdzielacie na pół. Prawym przyciskiem myszy przekładacie po jeden. I co tu jeszcze było? Z shiftem, tak, trzymając shift, naciskając scroll, przenosicie 1/3? Chyba tak, tak się robi, żeby ogólnie podzielić na trzy części, czyli mamy taką kubkę, trzymamy shift, przerzucamy na bok, puszczamy shift i to na pół. I mamy mniej więcej porówno. Tak, tylko informacyjnie. Do skrzyneczki wkładamy sobie to. Wodę też można, to. Lampki w sumie to tutaj przyczepimy sobie. Jedna lampka będzie tutaj. Już mamy małą bazę bardzo, więc te dwie lampy na pewno nie są potrzebne, ale można sobie włączyć takie na przykład. Tak też informacyjnie bardziej. I kładziemy sobie tutaj misia na suficie, bo on zwiększa nam, zobaczcie, komfort. Zdaję. O, zobacz, trzeba być troszkę wyżej. Do 50 powinien rosnąć. Nawet więcej, patrzcie. Stówki. Nie, do 90, 91 nawet rośnie sobie powolutku. I zobaczcie, teraz nam się regeneruje życie. Czyli czujemy się komfortowo, nasza postać się czuje komfortowo i dzięki temu życie jej się regeneruje. Tak samo działa ognisko, tylko ono zwiększa tylko do 50%, więc wtedy nasza postać się regeneruje albo wolniej, albo w ogóle wcale. Nie pamiętam. Nie, regeneruje się do jakiegoś poziomu życia chyba. A jeżeli stałyby tu dwie osoby, czulibyśmy się jeszcze bardziej komfortowo i życie by się regenerowało szybciej. Buguję troszkę. O, trzeba w jakimś idealnym miejscu stanąć, żeby to 100% było. No dobra, wystarczy nam 99 HP. Jejku. Sorry, jestem troszkę śpiący, więc dopiero wstałem niedawno, więc trochę będę pomyłek robił. Zróbmy sobie jeszcze ze 3 bandaże. To tak w zanadrzu trzeba nosić zawsze. I zróbmy sobie jeszcze strzały na pewno. Tego kamienia, który tutaj mamy. Zaraz pójdę pozbierać więcej.
Więc nie ma co się bać. Zróbmy jeszcze może kościane strzały, możemy? Tak. Może. Jedną, dobra. Kościane strzały mają większy obszar trafienia jakby, więc nie traficie prosto w głowę, a obok, no to i tak wam trafi, ale chyba są cięższe z tego co kojarzę i lecą po prostu szybciej opada strzała. Weźmy sobie mieczyk, weźmy sobie to. Weźmy jeszcze kilof. Nie powinienem tak nosić całego zestawu. Jak nas ktoś zabije, no to tracimy wszystko, ale spróbujmy. Nie ma jakoś dużo osób na serwerze teraz, więc można wytestować. Ja mam fajny skin oczywiście do łuku, taki wielkanocny, niedługo Wielkanoc, więc idealnie. Próbujemy sobie ulepszyć tą bazę do kamienia tak w pełni. Więc muszę do tego znaleźć kamień. Mógłbym oczywiście do metalu już przerabiać sobie te wszystkie komponenty, które znaleźliśmy. Ale pokażę wam na razie, jak do kamienia to się robi. To jest siarka, więc na razie siarki nie zbieram, to ona jest potrzebna do tworzenia prochu strzelniczego na amunicję. A my sobie podejdziemy, tu na pewno jedno drzewko jeszcze zbiorę. Mówię, ten toporek jest naprawdę konkretny. Najlepszy w grze. No szybko nim zbierać drzewo. No i ogólnie cel jest taki, żeby zbudować tutaj dużą bazę i nauczyć się jak największej ilości receptur. A do uczenia receptur no potrzebny jest nam złom po prostu. I załóżmy na takiego kałacha potrzebne jest nam 500 złomu bodajże. Wydaje się dosyć sporo, ale później to naprawdę w dużych ilościach się to zbiera. Tak, plus właśnie, żeby sobie to ułatwić, jeżeli na przykład nie możecie znaleźć kałacha albo jakiejś innej broni, dzięcioła czy cokolwiek, no zobaczycie w późniejszych etapach gry, to możecie sobie postawić taki stół do... Jak on się nazywa? Stół roboczy pierwszego poziomu, potem jeżeli macie pierwszego, możecie stworzyć drugiego, potem drugiego to możecie trzeciego. I w trzecim poziomie dopiero możecie takie potężne bronie już tworzyć, jakieś rakietnice, kałachy, właśnie snajperki. Odkrywać w sumie. Albo tworzyć przy nim po prostu, ale mówię, zobaczycie później. Tego potrzebne jest 1250 złomu do stworzenia takiego stołu. Do pierwszego poziomu tylko 50 jest potrzebne, więc na tym się skupimy teraz i pokażę wam, o co chodzi. Jak to wszystko działa. Ale najpierw mówię, muszę znaleźć skałkę, bo no nie czuję się bezpiecznie z drewnianym domkiem. To jest podstawa taka, robicie drewniany domek na początku i pierwsze to idziecie po kamień, znaleźć kamień, żeby ulepszyć go do mocniejszej wersji, chociaż troszkę. Tutaj ktoś ma drewniany dom i metalowe drzwi, to jest kompletnie bez sensu i jeszcze widzę, że gracz już dawno nie wchodził do gry, bo mu się baza rozpada. Albo nic nie włożył do szafy, taka jest też szansa. W ten sposób też możemy się włamywać do ludzi. Zobaczcie, tak jakbym sobie nawalał, to niestety Za szybko to nie idzie, dałoby radę, ale prędzej narzędzia by nam się popsuły. Od dachu jeszcze można wchodzić, to jest trochę szybsze. To się nazywa eco-raiding, takie rozwalanie narzędziami. Jeżeli ktoś się lubi w to bawić, to proszę bardzo, ja jakoś nie za bardzo, no ale taką drewnianą bazę da się tak zrajdować, kamienną też się da od dachu, ale jest to długo, długo. No dużo czasu potrzeba po prostu. I znowu ma metalowe drzwi i drewniany domek cały. Szanuję. <laughs> Okay. Drewna sobie nie zbieramy na razie, chcę tylko kamienia trochę. Łatwiej jest znaleźć oczywiście skałki na górzystych terenach. Oto jest ta skrzynka, o której wam mówiłem, drugiego poziomu jakby. Pierwszego jest ta malutka, to jest drugiego, jeszcze jest trzeciego taka zielona, militarna, czy tam wojskowa, nie wiem, zawsze je mylę. I jeszcze jest ostatnia taka właśnie albo militarna, albo wojskowa, nie wiem, która była najlepsza. W której no już możecie naprawdę konkretne rzeczy znaleźć, jak kałacha, snajperkę, tego typu rzeczy. A skałek to ja tu nie widzę za bardzo. Tu już ktoś ma na przykład kamienny domek i jedną metalową ścianę tutaj, o nawet całą część bazy ma metalową, no i tutaj można stwierdzić, że tu ma tylko wejście, czyli tu nic ciekawego nie ma, jakbyście chcieli rajdować. Ulepszył metalową część, czyli za metalowymi ścianami pewnie będzie coś ciekawego. Więc rajdujecie od razu od strony tej metalowej ściany. Chociaż metalową, wiadomo, jest trudniej rozwalić niż kamienną. Ja znajdę tu jakiś kamień. To są takie tereny, że może być ciężko naprawdę. One powinny być rozsiane naprawdę wszędzie. A nie jest to takie proste. Tu jakaś baza rozwalona. Zobaczmy. Tutaj nie ma. I have nothing. O, zauważyłem. To tu kolejna jakaś większa baza. Materiał sobie można zebrać. Ale skałek jak nie było, tak nie ma. Chyba będziemy musieli skupić się na metalu, moi drodzy. Tam jakiś kamyczek leży, ale to nam prawie nie da. O, konia słyszę. Widzieliście konia? Jest konik, patrzcie. Oj, chyba utknął. Nie? Można jeździć na koniach. Próbujemy cię uratować, kolego, ale chyba z tego nie będzie. Nie, niestety tak właśnie utykają konie często. Oj, padłem. Kołę nawet miałeś się. No ale nie jest nam to jakaś potrzebna. Dobra, zostawiamy go w spokoju, niech sobie w spokoju umrze. Może się zdespawnuje jakoś. Zobaczymy. Skałki, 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 skałki. O, patrzcie, jeleń się z dzikiem bije. Widzieliście takie rzeczy? Można im pomóc w sumie.
Trafię? Trafiony, powinien umrzeć. Bierzmy sobie najpierw jelonka, którego dzik zabił. Za chwilę zabiorę się za samego dzika. Zwierzęta są potrzebne, żeby zrobić piecyk. Bo piecyk robimy z paliwa zwierzęcego. A paliwo jest nam potrzebne właśnie do stworzenia... Zamotałem się. Ze zwierząt robimy paliwo zwierzęce. Upgrade fuel to się nazywa, a z paliwa robimy piecyk, moi drodzy. A piecyk jest nam potrzebny do przepalania innych minerałów. Minerałów? Minerałów. Czyli na przykład właśnie siarki albo metalu. Bo nie tylko można pozyskiwać fragmenty metalu z przerabiania różnych komponentów, tylko też możemy właśnie przepalić sobie w piecu rudę metalu na metal. Dobra, zdobyliśmy jakiś przełączniczek, nie jest to nam potrzebne za bardzo. Kolejną tą. No nic ciekawego tak naprawdę, te komponenty sobie odłożę, tak jak mówiłem. A co to jest? O, zrobili nową ikonkę do mięsa z jelenia, no nieważne. Sobie wszystko odkładam. Mięsko do tej skrzynki. To tutaj. Toporek odłóżmy. Ten słabszy, albo w ogóle nie bierzmy. Weźmy jeszcze kilof i ja pójdę. Spróbuję coś znaleźć. O proszę, patrzcie, kuszę znaleźliśmy w szafeczce z narzędziami. Kusza jest naprawdę bardzo fajna. Robi niezłe obrażenia. To trzeba ją za każdym razem naciągnąć. Jedzenie też sobie wezmę. Dobra, i lecimy dalej. O, nawet celownik stworzyli, ja cię kręcę. Okej. Wcześniej nie było tutaj celownika. To było sobie kropkę na ekranie malować albo na czuja po prostu grać. Ktoś tu do nas biegnie. Wilk. A. Leży. Ja nadal skał nie znalazłem, naprawdę, moi drodzy. Jestem tu już dosyć sporo. Kręcę się w kółko i nie mogę nic znaleźć. Chyba zaraz stąd pójdziemy, bo lokalizacja jest naprawdę średnia. Nie ma tu górek w ogóle. Jak nie ma skał, górek i tak dalej, to ciężko jest naprawdę skały jakieś znaleźć takie do zebrania. Niby są takie małe monumenciki, ale nic nie znalazłem niestety, a bez kamieni no to niestety nie zbudujemy nawet bazy większej. Więc chyba będziemy zmieniali naszą lokalizację stąd. Pójdziemy gdzieś może na zimę. Ja bardzo lubię zimę. To jest moje ulubione miejsce w ogóle, arktyczna baza badawcza.
Próbujemy się tam dostać, ale to będzie troszkę daleko, więc życzcie mi powodzenia, może uda się tam dobiec. Na razie pobiegnę tam bez rzeczy żadnych. Najwyżej później sobie to wszystko przeniosę. Wezmę narzędzia. Tyle. Kolejnego wilka upolowałem, można by zrobić sobie nożyk z jego kości. Tym nożykiem bardzo fajnie się zbiera... O, jeszcze ze skinem. Bardzo fajnie się zbiera zwierzęta. Mniej więcej bardzo podobnie do tego, jak się zbiera metalową siekierą. Ale to zobaczycie później. Dobra, moi drodzy, ubrałem się, wziąłem jednak cały nasz dobytek, bo jakoś sporo tego nie ma. A myślę, że nie będzie mi się chciało po to wracać tutaj i idziemy, moi drodzy, w stronę może kosmodromu? Coś tu się zbudujemy. Tu jest dużo skał, więc myślę, że będzie fajnie. Jeżeli uda nam się w ogóle tam dojść, bo takie wyprawy często kończą się porażką. Czym więcej niesiecie przy sobie sprzętu, tym przypadkowo częściej spotykacie ludzi. Jakoś tak to działa. Po prostu. O, pianka. Pianka jest fajna, ona tworzy ciepło, ale też nas ochrania ładnie. O, pięknie. Spodni nie potrzebujemy. W takim razie zrobiłem trochę lepsze ubranko. Na głowie mamy teraz kaptur z wilka i bandanę, czyli łącznie 35 odporności na obrażenia z broni palnej. To myślę, że już jest w miarę spoko. Na klacie mamy 10 tylko? Jakim cudem? To broniło kiedyś o wiele więcej, powiem wam. Uuu, bardzo niedobrze. To broniło naprawdę dużo. 15, 10, a może i tyle? Pomyliłem, dobra, no nieważne. Wydawało mi się, że o wiele więcej. Tak więc biegniemy sobie na kosmodrom. To jest moja druga ulubiona lokalizacja po arktycznej bazie. No i niestety jest tam najwięcej osób najczęściej. Oho, gościu jakiś. O, dobra, będzie po nas. Jezu, gościu z tłumikiem w ogóle. Żegnajcie. O, tak się kończy właśnie. <laughs> Bieganie z całym setem. No to jakiś gościu niestety już grał tutaj długo, długo. Ma broń palną, tłumik, cały zestawik, wszystko z Thompsonikiem. Niestety tak to się właśnie kończy, moi drodzy. Za oglądanie. Następnego, cześć.